Ok, słuchajcie, zaczynamy wywiady ze zwycięzcami kwalifikacji w poszczególnych klasach. Na pierwszy ogień idzie Krystian Wojtas, czyli tutaj kolega z teamu, Sata Racing Team. Krystian, ścigasz się w trzech klasach na tych zawodach. To jest track zwykły, track open i stock. Bardzo dobre, bardzo dobre w sumie występy we wszystkich trzech klasach, bo wysokie miejsca. W tracku openie zajmujesz pierwsze miejsce po kwalifikacjach, ale w tracku zwykłym i w stocku zajmujesz drugie miejsce, więc chyba forma w, wzrasta.
Dokładnie, fajnie mi się jeździ, track open. Eee, no jest super, model mi się super prowadzi, jest super przygotowany, poświęciłem mu bardzo dużo czasu, także są tego efekty, aż sam trochę jestem w szoku, jak to wyszło. Eee, track pudełkowy, no jest fajnie, Michał jest bardzo szybki, naprawdę trzeba mu to przyznać, jest, nie popełnia błędów.
Mogę go nawet porównać do Arka Smyka, który też nie popełnia błędów i jeździ super. W stoku, no w stoku fajnie udało się, drugie miejsce, startuję tuż za Kacprem. Także no zobaczymy, jak będą finały.
E, tak, no, finały przed nami, natomiast e, warto wspomnieć, że Michał Wieczorkowski, który objechał cię w traku zwykłym, e, jedzie modelem, który ty mu przygotowałeś.
Dokładnie tak, jedzie moim modelem, z moją karoserią, z, no w sumie dostał model gotowy do startu. Tam tylko chyba amortyzatory chłopaki zmienili i, i tak jedzie.
Czyli żeby nie było nudno, to wprowadzasz nowych zawodników, dajesz im dobry sprzęt, żeby po prostu było z kim porywalizować. <laughs>
To też o to chodzi i myślę, że tu mogę też powiedzieć, że po prostu spod mojej ręki wychodzą dobre modele.
O, proszę. Jakbyście chcieli złożyć profesjonalnego traka do wyścigów, to odezwijcie się do Krystiana. Krystian, dzięki za krótki wywiad. Powodzenia we wszystkich trzech klasach w finałach.
Dzięki.
No i założę się, że tego gościa nie spodziewaliście się na filmach z zawodów onroadowych. Obok mnie Bartek Zalewski. Siema Bartas.
Siemano.
Miło cię widzieć, bo w tym sezonie nie widzieliśmy się na, sezon, na zawodach halowych. No i tym bardziej nie spodziewałem się, że w końcówce sezonu halowego wystartujesz w on-roadach. Powiedz, jak do tego doszło?
Doszło do tego tak, że e, pomyślałem, że on-road w sumie tak jest, dobrze wpływa na tor jazdy i to przekłada się potem na wyniki e, i pewność na torze w off-roadach. To takie jest moje zdanie. E, więc bardzo, e, jeśli miałem okazję spróbować po prostu on-roadami po siedmiu latach się przejechać, spróbowałem, no i <laughs> on-road mnie ujął, <laughs> że tak to ujmę. Więc, y, więc przyjechałem, bo mam tutaj blisko. E, fajnie, bo ekonomicznie wychodzą z- zawody, bo na jednym komplecie, e, więc, więc dlatego się skusiłem tutaj przyjechać.
Mhm.
E, cały czas coś testuję, mimo to, że jest spora przewaga, to po prostu sam dla siebie chcę, chcę zrobić co tylko mogę, tak żeby być jak najszybszy na torze i, i też fajne jest to w onroadach, y, daje dużą to satysfakcję, jak na przykład jest pomiędzy best, best time a medium time mniej niż dwie dziesiąte, to fajnie na to się patrzy, więc y, tak jakby próbuję dużo z setupem.
Mhm. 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 No tak.
E, no i jak na razie każda zmiana wy, wychodzi na plus, więc, y, więc jest fajnie.
Bartek, wychodzi na to, że wiesz, jak się ma skilla, umiejętności, rękę taką jak ty i głowę, no to obojętnie co się dostanie do jazdy, to się wygrywa, no bo wiesz, przesiadasz się po, tak jak wspomniałeś, siedmiu latach jeżdżenia tylko offroadami na on-road i tak naprawdę idzie ci tak dobrze, jakbyś po prostu tym jeździł cały czas, więc <laughs> niesamowita sprawa. No ale bardzo się cieszę, że wspólnie z bratem w sumie dołączyłeś, bo brat...
Tak, tak, to też jest y, w ogóle całkiem przypadkowe, bo byliśmy na tej chudej arenie i, i chciałem właśnie spróbować onroadami, dwunastkami.
Mhm.
E, ale wyszło tak, że ja dostałem on-roada, a Janek sobie kupił używaną dwunastkę i też mu się tak bardzo spodobała, że, że ma plan pojeździć trochę po, po zawodach też on-roadami właśnie.
Mhm. No super. Bartek, w, w sumie no to wczoraj o tym rozmawialiśmy, że Bruno wypadł z X-Raya, więc tutaj wpadasz w on-roady i no potrzebny jest taki właśnie tytan jak ty, żeby tutaj dalej, wiesz, zdobywać tytuły dla X-Raya.
No, <laughs> do Bruna to daleko pewnie jeszcze, na pew- w szczególności w on-roadach. E, aczkolwiek no, może spróbuję na E T S-a w przyszłym sezonie e, pojechać.
Mhm.
Jeśli będę miał możliwość potrenowania trochę więcej, to e, w zasadzie czemu nie, jeśli będą możliwości, to bardzo chętnie się tam wybiorę, bo naprawdę wydaje mi się, że potrzeba mi trochę jeszcze więcej czasu na torze i, i naprawdę będzie też dobrze w on-roadach, bo no, czuję się pewien na torze i, i tak naprawdę ta powtarzalność e, i feeling z prowadzenia jest bardzo przyjemny, więc no może spróbuję.
Mhm. Mhm. Mhm.
No.
A powiedz jeszcze, jeżeli chodzi o setup, to tata ogarnia, czy sam się zajmujesz?
E, nie, w tym, w tym sezonie sam się zajmuję, bo będzie dużo imprez, na które sam będę leciał gdzieś e, i tak samo już M K G P i no staram się już samemu wszystko przy samochodach robić, żeby być po prostu samodzielnym przy tym.
Mhm. Mhm.
Nie?
A słuchaj, touring cary mają taką renomę, że to są raczej samochody trudne w setupie. Jest jakby dużo podkładeczek, które robią różnicę. Dla ciebie ta trudność, u ciebie ta trudność też występuje, czy raczej to jest...
Czy u, u mnie w offroadzie jest tak, że też ja odczuwam tak naprawdę pół milimetr, milimetr pod, podkładki gdzieś dam i to już jest dla mnie duża różnica i tak samo tutaj jest.
Mhm. Mhm.
Naprawdę zmieniłem pół milimetra, wsadziłem podkładkę i jestem o pół to, o jedną dziesiątą szybszy, nie?
Mhm. Mhm.
Więc y, naprawdę tutaj małe detale robią swoje, y, co w sumie jest bardzo, y, bardzo dobre, bo potrzebujesz czegoś, to dajesz małą zmianę, a uzyskujesz, uzyskujesz duży efekt, więc e, mi się to bardzo podoba.
Mhm. Mhm.
Też mniej takie jak się, jak się nie uderzy w coś, tak naprawdę sprawdzam setup po trzech kolejkach i jest identyczny taki jak był po, jak był w momencie, kiedy go ustawiałem, więc e, tak jakby bardzo mi się podoba on-road, jeśli chodzi o budowę i, i o to wszystko.
Mhm. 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 Super, Bartek, bardzo się cieszę, że dołączasz do on-roadowców. Dzięki.
<laughs> Dobra, dziękuję.
Słuchajcie, przed chwilą był starszy z braci Zalewskich, a teraz młodszy Janek. Janek, w sumie to twój pierwszy występ na zawodach w dwunastkach, w najszybszej klasie w sumie onroadowej, która startuje na dywanie i od razu wygrywasz T Q, także kurczę, jak, jak wy to robicie w tym teamie Zales- Zalewskich?
No trochę się poszczęściło, ale też mi się wydaje, że na pewno V R C dużo pomogło, bo przejechałem strasznie dużo godzin przed tym. E, też dziękuję tutaj Pawłowi Owcy, bo to on mnie w ogóle do tego zachęcił i po prostu powiedział, mam przejechać tysiąc kilometrów, daję ci model, jeździsz, potem robisz co chcesz. Kupiłem model, Bardzo mi się spodobało, potrenowałem sobie na Słowacji na niedzielnych treningach i no, przyjechałem i no, jestem pierwszy, no. Takim trochę fartem, bo dwie się liczą, nie wiedziałem, ale, ale pierwszy.
No ekstra, gratulacje. A w sumie objechałeś też Pawła w tej klasie.
Tak.
A Paweł ostatnio na Słowacji stał na podium. Chyba za Hagberg chyba wygrał, a Paweł był trzeci.
Tak, stał na podium. Hagberg wygrał, drugi Tomas, trzeci Owca.
No to tutaj Paweł w sumie też całkiem chyba niezła forma w tych dwunastkach.
Tak.
On też niedawno wszedł, ale jest dosyć szybki.
Tak, ba- bardzo jest dobry.
No i w dwunastkach też jeździ Norbert Omelańczyk, którego też niełatwo objechać.
Tak, który, który jest bardzo szybki i ciśnienie podskakuje, jak widzę, że jedziemy obok siebie, więc, więc na pewno będą e, zacięte finały.
A Janek, ty też dawno temu, tak samo jak twój brat, jeździłeś w onroadach, czy to tylko Bartek jeździł, a ty nie jeździłeś?
Je, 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 jeździłem onroadami z Bartkiem siedem lat temu. E, jeździliśmy, ale to nie było do końca takie jak teraz, bo wtedy nie jeździliśmy tak dobrze. Bartek wtedy nie mógł wygrywać Mistrzostw Polski, tam nawet na podium nie stał. I po prostu zaczęliśmy jeździć offroadami i tata powiedział, że mamy wybrać, bo po prostu nie było tyle czasu.
Mhm.
Wybraliśmy offroady, ale teraz byliśmy ostatnio na Słowacji i jakoś tam zaczęliśmy jeździć, spodobało nam się i przyjechaliśmy.
Mhm. No i ogólnie jak czujesz te onroady? Fajna jest jazda w porównaniu do offroada oczywiście, nie?
No super jest. W sensie generalnie on-road jest dużo prostszy.
Mhm.
Nie ma hopek i tak dalej, yy, ale jest na pewno dużo więcej potrzebne, yy, potrzebnej pre precyzji w on-roadzie.
Mhm. No tak, to mam nadzieję, że wasze osoby, wasze nazwiska ściągną offroadowców, zainteresują ich onroadem i będzie ekipa rosła.
Będzie na pewno, będzie rasa.
E, Janek, słuchaj, gratulacje. E, trzymam kciuki za finały, bo na pewno będzie jazda ostra, bez trzymanki, ale może się uda na podium stanąć.
Będzie, tak, będzie, będzie. No myślę, że uda się jakoś tam. Fartem, nie fartem, myślę, że się uda.
Dzięki.
Dziękuję.
E, najpopularniejsza klasa, e, jeżeli chodzi o zawody onroadowe, czyli klasa Stock, e, trzynaście i pół zwoja i obok mnie stoi Kacper Pietrasiński, czyli e, zawodnik, który zdobył T Q po dzisiejszych kwalifikacjach. Po pięciu kwalach, Kacper, jesteś pierwszy, e, forma rośnie, e, chyba jesteś zadowolony.
Jestem bardzo zadowolony, y, bo po kwalifikacji, było pięć kwalifikacji, wygrałem z nich cztery, czyli wszystkie, które dojechałem, no bo w jednej kwalifikacji, dokładnie w czwartej, y, zaliczyłem awarię zwrotnicy, przez co nie dojechałem y, do mety, ale no raczej nie miałem ciężko zdobyć to pole position. Jestem bardzo zadowolony z modelu, bo bardzo przyjemnie się prowadzi, tor też jest przyjemny i wszystko jest w sumie ok.
Słuchaj, to są wyjątkowe zawody, bo finałowy dzień dzisiaj przypada w twoje trzynaste urodziny, więc póki co chyba wszystko zmierza w takim kierunku, że zrobisz sobie najwspanialszy prezent urodzinowy, bo masz T Q po kwalifikacjach, model jest przygotowany chyba perfekcyjnie, forma jest, więc no wiadomo, jeszcze przed nami trzy finały, ale wszystko wskazuje na to, że uda się tam powalczyć o podium.
No myślę, że podium to jest takie minimum startując pole position, bo Y, Byłbym na siebie zły, gdybym nie stanął na podium. Y, Wiadomo, że celem jest wygrana, bo jeszcze nigdy nie wygrałem, a to jest w sumie takie moje małe marzenie.
E, Okej, słuchaj, to dzięki, trzymam kciuki za jak najlepsze wyniki w finałach.
Dziękuję.
Klasa Formuła to według mnie jedna z bardziej widowiskowych klas obok traków. No i obok mnie Adam Burcewicz, czyli zwycięzca kwalifikacji w tej klasie.
Cześć.
Adam, powiedz, jak ci się jeździło i z kim największa walka w formułkach?
Jeździ mi się bardzo dobrze, chociaż formułka jest to taka klasa, którą się lubi, później się nie lubi, później się znowu lubi. Eee, bardzo dużo trzeba, że tak powiem, szukać trakcji, no i gdzieś tam skrętu. Eee, bardzo fajna walka, w ogóle bardzo fajny tor. Tor jest e, dość techniczny. Eee, jest parę miejsc, gdzie, gdzie, gdzie trzeba się zastanowić, trzeba, że tak powiem, troszkę zwolnić. Eee, a największą walkę teraz mam po prostu z Filipem, e, z którym walczymy o, o pierwszą pozycję. No Kacper też nas goni, więc naprawdę bardzo, bardzo fajna stawka.
Mhm. Słuchaj, powiedz jeszcze, bo ty startujesz w G T kach i w dwunastkach też, tylko w G T kach.
Tak. Tak, w G T kach i jeszcze dwunastkach.
I które miejsca tam po kwalifikacjach?
Jeżeli chodzi o G T, no to w tej chwili trzecie. Jeżeli chodzi o dwunastki, no to tutaj ta klasa jest taka dodatkowa z racji tego, że większą uwagę muszę poświęcać na te dwie klasy, tak?
Mhm.
Głównie na formułkę.
Okej, czyli tutaj takie perspektywy na podium to Formuła i G T K.
Dokładnie.
Walka, okej. Słuchaj, Adam, no to trzymam kciuki za jak najlepszy występ. Cieszę się bardzo, że tor się podoba i trzymam kciuki za finały.
Również dziękuję.
Dzięki. Okej, słuchajcie, obok mnie Michał Wieczorkowski, czyli zdobywca T Q w klasie track zwykły, track pudełkowy. Tutaj świetny występ i spora jakby dominacja w sumie, jeżeli chodzi o kwalifikacje, bo wygrałeś cztery z pięciu.
Zgadza się.
Jak się bawisz trackiem?
Dobrze, bardzo fajna zabawa. Po tym jak odkryłem, że trzeba posmarować opony, to jakoś to fajnie to jedzie. Bardzo fajna walka z Krystianem. Chciałem mu od razu też podziękować za pożyczenie modelu, ponieważ jest to jego model. Więc fajna zabawa, fajna walka.
No tak, to jest niesamowite, bo startujesz po raz pierwszy w tracku, od razu walka o najwyższe pozycje i to właśnie nie z byle kim, bo Krystian jest takim już weteranem w sumie tracka. Bardzo dobrze potrafi przygotować te modele, no o czym świadczy też to, że przygotował dla ciebie model, którym swobodnie walczysz o, o pierwsze miejsce. E, Michał, powiedz, bo ty jeszcze startujesz w drugiej klasie, w sumie w najpopularniejszej klasie na zawodach onroadowych, czyli w klasie stock. Tam miejsce po kwalifikacjach, które?
Tam miejsce czwarte, więc też całkiem nieźle jak na powrót do onroadów po kilkunastu latach.
Słuchaj, czwarte miejsce to w sumie dobra pozycja startowa i będzie szansa powalczyć o podium.
Jak najbardziej, model bardzo fajnie jedzie. Tutaj chciałbym Tobie podziękować za wypożyczenie tego modelu. Tempo jest, odrobina pecha na torze, ale zobaczymy, jak to będzie walka w finałach.
Okej, Michał, jeszcze powiedz, bo pierwsze zawody w sumie po długiej przerwie. Na finał w Błoniu też zamierzasz się pojawić? Będziesz startował Dalej?
Tak, wpadnę, Na finał w Błoniu. Zobaczymy, jak to w przyszłym roku, bo to już się robi dużo, dużo zawodów, ale w Błoniu na pewno wpadnę.
Okej, Michał, słuchaj, no to trzymam kciuki za jak najlepsze wyniki w finałach.
Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, no i ostatni moi goście po kwalifikacjach, team rodzinny, Paweł i Laura, oboje nieprzypadkowo, bo zwyciężyliście w, kwalif- w kwalifikacje w swoich klasach. Laura wygrałaś klasę hobby, a twój tata klasę E dwanaście G T. Laura, jak się bawiłaś? Opowiedz.
Dobrze.
Z kim największa rywalizacja tam w hobby klasie?
Nie wiem, jak się nazywają tam.
A, tata nie podpowie? Nie, nie, nie pamięta.
Nie, też nie.
No dobra, ale zabawa jest, masz z kim porywalizować, czy raczej dominujesz?
No, mam z kim rywalizować.
Czyli w finałach nie będzie lekko, trzeba będzie się skupić, żeby stanąć na podium.
No, trochę tak.
No okej, a powiedz, model, kto ci przygotowywał, tata, czy sama już trochę coś tam dłubiesz?
Sama już tam ten przygotowuję sobie.
Tak, już no, całe zawody sama już ogarniam.
Ekstra, a, a słuchaj, opowiedz o E dwanaście G T. Jest lekko, czy jest rywalizacja, bo bardzo dużo zawodników w sumie w tej klasie.
Nie, nie jest lekko, ale no, będzie, będzie troszeczkę trudniej. Kolega jeszcze dołączył jeden, który no, można powiedzieć w ostatnich e, miesiącach jest liderem w tej klasie, więc no, będzie, nie będzie łatwo, tak?
Mhm.
Ale no, będziemy walczyć.
Słuchaj, zaraz za tobą w kwalifikacjach jest na drugim miejscu Wienia, a na trzecim miejscu Adam Burcewicz. E, więc e, chyba będzie zabawa w finałach.
Znaczy to jak uda mi się wystartować pierwsze zakręty dobrze, to, to nie powinno być większych problemów.
Mhm.
No wiadomo, loteria jest przy dublowaniu zawodników.
Mhm.
Zdarzyło się nawet w ostatniej eliminacji, że nieumiejętnie ktoś puścił mnie i było zdarzenie, też ktoś leżał na dachu, więc no, zdarzają się sytuacje, kiedy są problemy, no i wtedy różnie bywa.
Mhm. Mhm. No tak, słuchajcie, to trzymam kciuki za wasz rodzinny team. E, mam nadzieję, że uda się wam obojgu stanąć na podium i za chwilę zaczynamy finały. To powodzenia.
Będziemy walczyć. Dzięki bardzo.
Dziękuję.